Grillowanie pewnie kojarzy Wam się z rozżarzonym węglem, z odpalonymi parnikami gazowymi, ale nie zawsze tak musi być, ponieważ mamy jeszcze jedną opcję. Jest to grill elektryczny, tylko taki, który ma pokrywę, solidną konstrukcję i mocne grzałki. Jeden z nich stoi obok mnie, jest to eFlavour dwa Turbo i jest on na pewno ciekawym wyborem dla ludzi, którzy nie mogą mieć modeli gazowych czy też węglowych. Dzisiaj nieco więcej o nim opowiem. Zapraszam do materiału. Cała kolorystyka utrzymana jest w czarnym macie, a podświetlane pokrętła na pewno dodadzą mu dodatkowego uroku. Jest on kompaktowy rozmiaru, więc tutaj dwie półki boczne są składane. Jeśli ich nie potrzebujemy, możemy naprawdę do fajnej wnęki czy na balkonie możemy go mocno złożyć, a jeśli używamy tego sprzętu, możemy sobie na tych półkach rozstawić napoje, możemy postawić deskę, coś pokroić. Naprawdę jest to mocno funkcjonalne. Grill oczywiście ma też pokrywę. Na tej pokrywie znajduje się termometr, który pokaże, w jakim stopniu grillowania mamy temperaturę, a całą pokrywę możemy sobie podnieść dzięki fajnemu uchwytowi. Przejdźmy sobie do środka. Tutaj pokaże nam się ruszt, który jest naprawdę solidnych rozmiarów, jeśli mówimy o elektryku, więc obsłużymy tutaj nawet sześć osób, czy jeśli będzie większa impreza, też sobie z nią poradzimy. Zaczynając od góry, mamy tutaj ruszt górny, który jest stalowy. Jest to naprawdę solidny kawał stali. Też możemy sobie tutaj przygotować jakieś bułki, czy rzeczy, które wymagają niższej temperatury. Przechodząc teraz do rusztu głównego, jest on wykonany z żeliwa, czyli świetnego materiału zbierającego ciepło, ale też idealnie będzie on oddawać to ciepło do Waszych potraw, przede wszystkim do mięsa, więc fajnie skarmelizujecie tutaj steka czy też karkówkę. Ruszt składa się z trzech części, a w środku mamy kółko i Enders umożliwia nam wstawienie tutaj patelni, kamienia do pizzy. Naprawdę mamy tutaj dużo możliwości, Enders nam to wszystko umożliwia, nawet w tak kompaktowym sprzęcie. Przejdźmy sobie teraz do grzałek. Po lewej stronie mamy pojedynczą grzałkę i ją włączamy lewym pokrętłem i też mamy prawą grzałkę, którą włączamy prawym pokrętłem. To pozwoli na fajne operowanie temperaturami, a jeśli potrzebujecie uzyskać wyższą temperaturę, na przykład do pizzy, do zrobienia dużego kawałka mięsa, włączacie tą strefę, tą po prostu wyłączamy i przez to mamy bardzo wysoką temperaturę na tej stronie. Nie wymaga to większego poboru prądu, ponieważ właśnie ta strona jest wyłączona, a to pozwoli na super spieczenie mięsa. Zresztą zobaczcie sami, naprawdę solidne wykonanie, kocioł po obu stronach, na dole też mamy fajnie to zaizolowane, tłuszcz, który będzie skapywać z rusztu, będzie się tutaj wyparać, więc mamy do czynienia z prawdziwym grillem. A cały kocioł osłonięty jest stalowymi elementami, które bez problemu możecie zdemontować i po prostu wymyć je pod bieżącą wodą, czy nawet wrzucić do zmywarki. Zostając w temacie czyszczenia, tłuszcz, który będzie Wam skapywać z rusztu albo kawałki jedzenia, które z niego spadną, będą lądowały na dużej tacy ociekowej. Wysuwamy ją od tyłu. Całością sterujemy z panelu frontowego. Jest to wszystko bardzo proste, intuicyjne. Po lewej i po prawej stronie mamy pokrętła odpowiadające za e, lewą i prawą stronę grzałek.
Oczywiście mamy też przycisk włączenia oraz możliwość włączenia strefy turbo, co jest znanym rozwiązaniem na przykład z gazówek, a w tym elektryku też to mamy. Mamy tutaj do czynienia z elektrykiem, więc nie musimy martwić się o miejsce dla butli gazowej, a przez to zyskujemy bardzo dużo miejsca na nasze narzędzia, akcesoria ogrodowe. Możemy naprawdę fajnie sobie wszystko rozplanować, a rzecz, którą trzymam w ręce, to maskownica z ładnym logo Endersa, która podkreśli, na czym właśnie działamy, a z drugiej strony może ona służyć jako taca. Enders naprawdę świetnie to rozplanował. Możemy na niej podać jedzenie czy zaserwować zimne napoje naszym gościom. Nie musicie martwić się jego przemieszczanie, bo całość możecie przesuwać dzięki czterem skrętnym kółkom. One są też brukowane, więc w bardzo łatwy sposób możemy całość zablokować. Jeśli męczy Was rozpalanie węgla, nie chcecie albo nie możecie mieć gazówki, albo ogranicza Was miejsce i musicie go umieścić na przykład na balkonie, to ten model elektryczny na pewno będzie świetnym rozwiązaniem. Oczywiście znajduje się on w naszym salonie stacjonarnym, więc jeśli chcecie go zobaczyć na żywo, wpadajcie do nas. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się i cześć!